Witam serdecznie. Proszę o lajki, proszę o suby. Dzisiaj zajmiemy się takimi, taką rzeczą jak jednorożce, a mianowicie jak skutecznie w tą minutę wziąć ich więcej koników jednorożca, wziąć i zapłodnić. A mianowicie, jak wiecie, w ciągu jednej minuty trzeba się wyrobić z większą ilością koników. Otwieramy sobie okna po prostu tych koników, jak, jak mamy. Ja akurat tutaj wezmę pięć tej nowej rasy, która weszła. I teraz tak, ja już mam tutaj przygotowane, że je mogę od razu wziąć i zapłodnić. Ustawiam sobie po prostu najlepsze, jakie są. Skoro i tak płacę dużo, no to <laughs> są drogie te pokrycia, to chociaż niech będą jakieś tam. I zostawiam tak. Widzicie? No zostawiam. Tutaj też mam następnego. Robię dokładnie to samo. Zostawiam. Następny. I zostawiam. Znowu zostawiam. Nie mam po prostu tutaj. Mm. I znowu. I zostawiam. Mm. Dobrze, że są sto procent blue, to może jakiś przyrost będzie fajny. Natomiast o co chodzi? O co, o to chodzi, że mogę dwa razy dziennie pokryć jednorożce. A teraz jest ułatwienie o tyle dobre, że po prostu nie ma konkretnej godziny, w którym, w której można pokryć jednorożce, a można w każdej chwili, tylko że mamy na to minutę. No to spróbujemy te pięć koników zapłodnić prawidłowo. Widzicie, sześćdziesiąt sekund, następną dwie, przy czym chcesz, tak, oczywiście chcemy kontynuować i lecimy następny ciach. Rozumiecie, o co chodzi, nie?
No i sprawdzimy od razu. Są pokryte, prawda? No, krócej nam to zeszło. I wiecie, i teraz sobie sprawdzamy, czy nam się urodzą. Przy okazji próbujemy, prawda? Te koniki. Zobaczmy, czy się urodzi jednorożec, czy nie. Powiem szczerze, że przy tych klaczkach to mam... A, sprawdźmy, czy jest pokryty ojciec miejscowy. No dobra. Mam ostatnio pecha co do, co do tej nowej rasy. Bez, bez ucha po prostu nie da się nic osiągnąć z nimi. Ja po prostu już nie mam do nich troszkę przekonania, bo jak na pięć klaczy przy tylu pokryciach, co ja już dałem i tak dalej, ani jednego, ani jeden jednorożec się nie urodził, to wiecie, to jest masakra. No ale no cóż, czasem się ma w jednym szczęście, w drugim pecha. Ja mam tutaj akurat pecha. No ale może tym razem będzie coś lepiej, także pokażę wam, co i jak na V I P-ie można szybciej e, zapładniać e, te, mm, te klacze. Natomiast, natomiast ciąża trwa tyle samo, co u normalnego konika. I taka, taka jest. Trzymajcie kciuki. Nie ma. Nie ma. No, do widzenia. Jedziesz do odsiewu. Dobra, lecimy z następnym. Tu też jest pokryty. Ojciec, tak. No tutaj mam, że jedną, jedną jeszcze sesję mamy na pokrywanie, no ale to zobaczymy, co teraz. Jednorożce można pokrywać w dosyć długich odstępach. Kiedyś tak nie było, było troszkę to łatwiejsze, no ale Ale było o jednej godzinie i trzeba było sobie wybrać najlepszą godzinę, prawda, dla nas i, i dwa razy w, w ciągu dnia też była minuta, gdzie można było pokrywać. To się z zegarkiem w ręku <laughs> siedziało i pokrywało właśnie te koniki. No to była paranoja troszeczkę. Bo jak mnie córka zobaczyła z zegarkiem przy, przy tym, przy komputerze, mówi: tata, na co czekasz? Mówię, <clears throat> pociąg niedługo mi odjedzie, nie? I tyle. Pociąg do koników chyba. <laughs> No bo tak, tak, tak trzeba to, to po prostu nazwać. To czasem, czasem, no to była paranoja, no to, to nieraz, nieraz jak, jak z, ko z koleżankami tutaj rozmawiałem, prawda, to przychodziła godzina na, na, na jednorożce, to nagle wszyscy zamierali, nie? To, to, <laughs> no dobrze, no tutaj pod tym względem troszeczkę ułatwili, ale, ale osiąganie jakichś wybitnych wyników odnośnie jednorożców jest bardzo, bardzo utrudnione. No cóż, no trudno. No i znowu. Dobrze. Idź sobie. Nie będziemy z tobą gadać. Ach. No to widzicie, już mamy dwa zero. To prawie jak Polska Kolumbia. Ach, no ci. Cóż to powiecie dziwnego. Jezus, jak dzisiaj zobaczyłem tą konferencję prasową, to normalnie mnie coś aż drapnęło. Godzinę gadali o niczym. Hmm. No, pewnie, pewnie was nie interesuje <laughs> moje zdanie na ten temat, ale no, dawno takiego kabaretu nie widziałem. Szkoda mi tylko tego lewego, bo, bo, bo naprawdę chyba był jednak najlepszy z tego wszystkiego, co tam było. Przynajmniej szarpał trochę. No on nie jest niestety rozgrywający. Może jakby był rozgrywający z jego charakterem i tak dalej, to może byśmy coś więcej ugrali. Ja myślę, że po prostu coś tam nie zagrało.
O, no jest znowu zero. Muszę chyba poczytać o tych, o tych e, jednorożcach, bo, bo coś mi tutaj nie gra. Bardzo nie gra. Już mamy trzy zero, czyli Polska, Kolumbia. Na razie mamy. Tak czy inaczej to na pewno przegramy. <laughs> Znajdźmy następnego, kurde. Dobra. Już ma zawody chyba puszczone. No ale no bo widzicie, no tak to jest. Ciekaw jestem, kto tam, kurczę, z kim się pokłócił w, tej, w tej kadrze, bo to tak mi wygląda, jakby, jakby tam niezłe, niezłe bęcki były. I to kiedy, kurczę, nie? Tam cały czas jest ta, ta kamera, nie? No, łączy ich, łączy ich, łączy nas piłka, tak? Ach, no. Ciekawe, ciekawe. Ja staram się ich nie krytykować, ale już po prostu nie da rady. Nie da rady po prostu tak. No i trzymam kciuki. <laughs> Nie. No niech mnie drzwi. Wiecie co? Ja to chyba nie wiem, no kurde. Już tutaj mamy trzy do zera, tak? cztery do zera, tak? No to już takiego, no to już mamy Polska, Polska, e, Dania, tak? Polska, Dania. Wiecie co? No, powiem wam tak szczerze, no ja myślałem, że oni się tak naprawdę wkurzą po tym meczu z Senegalem. I po prostu jak wyskoczą, tak jak, jak w tym meczu z, z później z Rumunią. Po prostu zeżrą tych, tych, tych Kolumbijczyków. <laughs> A to, a to my byliśmy przystawką, no. Ach, cóż tu zrobić, no. Zobaczmy. No dobra, czyli mamy pięć zero.
Oj, Boże, Boże, no to mamy na tyle. Jedna piąta szansy jest na, na zdobycie jednorożca w normalnym pokryciu. To mnie tutaj coś nie pasuje. Już jest za dużo, piętnaście do zera. To jest o wiele, wie-, bardzo małe prawdopodobieństwo, że, że, że coś takiego się stanie. Natomiast być może Wam będzie lepiej się pokrywało. Być może Wam lepiej wyjdzie. Tutaj widzicie, że V I P ma po prostu krócej yy, zmniejszono czas oczekiwania na, po-, na ponowny poród, yy, na ponowne zapłodnienie. Natomiast trzeba zauważyć, że następne pokrycie będzie dopiero w dniu jutrzejszym o, o dwunastej. A mianowicie tutaj mamy upominek Hestii. Jego się go nie da sprzedać, nie da się go podarować komuś, ani, ani, sprze-, ani wymienić. Natomiast podarunek, upominek Hestii, w skrócie ucha, działa w ten sposób, że macie pewność, że urodzi się jednorożec. Ja, jeżeli mam jednorożca z upominkiem Hestii, zazwyczaj od razu daję, od razu daję różdżkę płodności. Różdżka płodności daje to, że rodzą nam się dwa koniki, czyli bliźniaki. Jeszcze mamy coś takiego jak, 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 jak boski, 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 gdzie to my mamy tego boskiego kochanego? <laughs> Mamy boskiego Izydę odnośnie, odnośnie mm, zbliżającego się końca miesiąca, prawda? I boski Izyda daje taką możliwość, że pierwsze pokrycie w nowym miesiącu daje od trzech do pięciu identycznych źrebaków. Czyli można na przykład pokryć jednorożca Izydą przy pomocy upominku Hestii, dać mu różdżkę i dodatkowo jeszcze będziemy mieli źrebaki jeszcze z Izydy. Ale trzeba pamiętać, że to musi być pierwsze, pierwsze pokrycie danego, w danym miesiącu. Co tutaj jeszcze mamy odnośnie jednorożców, to mamy takiego boskiego Queena.
Qilin, że może pokryć każdą klacz, jaka, jaka jest w naszym, w naszym, w naszej hodowli, tylko naszą. Natomiast yy, wartość genetyczna bardzo spada danej, danego źrebaka z tego względu, że Qilin ma tylko tysiąc, sto osiemdziesiąt P G. I nieważne, że tutaj jest Blub sto, zawsze Wam będzie spadać i to drastycznie. Niektórzy robią sobie zawody, kto będzie miał niższe P G. No i w tym momencie robi się to przy użyciu Qilina. Można każdą rasę pokryć, także czasami jak wchodzą nowe, nowe maści, nowe rasy jednorożców, to wystarczy mieć jednego i pokryć sobie Qilinem i ma się już następne, następne źrebaki z danej rasy, bo rodzi się wtedy źrebak rasy tej, jaka jest klacz, prawda? Oczywiście Qilin za każde pokrycie dostaje, dostaje punkty dorastania i te punkty dorastania można wykorzystać. No tutaj mamy tylko tyle. Zarzuciłem projekt <laughs> jednorożec dosyć dawno, bo no tak jak mówię, no, nagle, nagle wymierał cały, cała, cała społeczność, bo wszyscy kryją, kryją jednorożce, nie? <laughs> Było bardzo komediowe dla mnie przynajmniej, ale no tak było. No to nic, dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że zalajkujecie, za suby, jakieś słupki puścicie. No i do zobaczenia następnym razem.